Sklep KFD. Przegląd ciekawostek, nowości i promocji.
Siema, siema, witajcie. No niestety ta chusta nie jest jakąś wspaniałą pamiątką z podróży do Egiptu lub innego egzotycznego miejsca. Chociaż w sumie miasto Radom swoją egzotykę i koloryt ma. Co ja robiłem w Radomiu? Już tłumaczę. No byłem na pewnym szkoleniu prowadzonym przez bardzo gospodarną panią. Zresztą w ogóle miasto Radom to miasto ludzi gospodarnych. Mówi się o nich, że są chytrzy. Ja nie potwierdzam tego zdania, bo ten napój, który tutaj trzymam, kupiłem od tej pani wraz z tą chustą po bardzo dobrej cenie. Wcale nie była to jakaś chytra cena. A co więcej, no widzicie tutaj zapewne ten pachołek drogowy. Przypomina mi się również scena z tego miasta, gdzie chłopak po osiedlu późną porą biegał z takim pachołkiem na głowie. Nie trwało to długo, bo uczynni obywatele przedzwonili w stosowne miejsce. Podjechał patrol niebieskich, którzy po wylegitymowaniu poczęstowali tego obywatela 200-złotowym mandatem za zakłócanie porządku. Ale co ma związek w ogóle z naszym dzisiejszym spotkaniem, już tłumaczę. No, taką kwotę 200 zł czy inną kwotę możecie wydać na naszych fantastycznych promocjach, które przygotowaliśmy w miesiącu lutym, tylko na sklep.kfd.pl. Dzisiaj zaczynamy od firmy Stacker oraz jej produktów. Na początek przedstawię Black Burn, czyli znakomity spalacz tłuszczu. Booster testosteronu Testo 4 HD oraz doskonały stack kreatynowy Rush. W swojej ofercie firma Stacker ma także znakomite białko. W porcji ma bardzo wysokie stężenie białka oraz doskonały produkt przedtreningowy Hell NO. Dla tych, którzy podczas treningu potrzebują zastrzyku dodatkowej energii, jest Stinger Energy Shot. Produkt kofeinowo-guaranowy. Po treningu można się wspomóc proteinowym batonem Go Pro. Również na regenerację aminokwasy rozgałęzione BCAA, tutaj w formie etylestrowej. Dla tych, którzy potrzebują jeszcze dodatkowo spalić więcej tłuszczu, mamy inny spalacz Phenyl Stack, 7 Phenyl Stack, bez efektu odstawienia, kiedy zakończycie suplementację tym produktem. A dla tych, którzy nie chcą tracić na wadze, tylko ją przybierać, Gainer Ultra Mass. I kolejna porcja nowości. Na początek produkty od UNS-a, Core Amino, aminokwasy w formie hydrolizatu. A dla tych, którzy lubią reggae, miłośników tego gatunku muzyki, Carbon Regen, <laughs> Carbo od UNS-a.
Zbliża się wiosna, wszyscy, część z Was na pewno będzie gdzieś outdoorowo sobie ćwiczyć, pewnie biegać, jeździć na rowerze. Produkt Energy, proszek do sporządzenia napojów regenerujących w trakcie wysiłku oraz po nim. Natomiast Allmax przygotował Razor 8, Razor 8 Blast Powder, czyli znakomita przedtreningówka. Mam tutaj dwa produkty Green Aid w dwóch różnych opakowaniach, ale jest to ten sam produkt służący do spożycia przed treningiem. W dwóch różnych opakowaniach, plastikowe i aluminiowe, takie bardziej ekonomiczne. Natomiast tutaj mamy w formie żelu białko o znakomitym smaku bananowym. Bardzo przystępna formuła do spożycia. I dalej, od Sana, Dr. Feel Good, no na pewno po tym poczujecie się dobrze. Właściwie to chyba i dzisiaj by mi się przydało, bo troszeczkę katar mam. Znakomity skład, jest tu ogromna ilość witamin, minerałów, także dodatkowych innych składników wspomagających nasze zdrowie. Można się tutaj zapoznać przy zakupieniu tego produktu. Ja zapewniam Was, że bardzo, bardzo bogaty skład jest. Pełna strona tego. Innym produktem o podobnym działaniu, wzbogaconym dodatkowo o kwasy tłuszczowe omega, jest produkt od VPX-a Medivin. Natomiast MuscleTech przygotował Anotest, czyli produkt booster testosteronu w rzadko jeszcze spotykanej formie proszku. Większość jak do tej pory produkuje produkty w kapsułkach. Mamy teraz produkty od Athletic Edge Nutrition, AP, czyli booster testosteronu oraz produkt z beta-alaniną Intra Excel oraz dwa inne produkty od Athletic Edge, czyli Intrabolic, to jest stak kreatynowy oraz zwykła kreatyna. Tutaj w dodatku z Russian Targon można się przekonać, kupując i próbując. A no, jest jeszcze chyba Clamor, czyli produkt od Control Labs na spalanie tłuszczu CLA. A teraz cała masa wysokokalorycznych promocji. Zaczynamy od produktów na masę. Gaspari Nutrition ze swoim Real Mass. Wcale nie ustępuje mu inny producent od MVP. Dostaniecie Incredible Bulk. Inner Armor ma swój Peak Anabolic. No taka nazwa Peak Anabolic. No ale masa na pewno po tym jest. No i oczywiście od Pharma Freak produkt Mass Freak. A spośród tych wszystkich produktów prym wiedzie Universal ze swoim Gain Fast to jest klasyk wśród klasyków produktów na masę. Były masówki, są teraz przedtreningówki, żeby was trochę wytelepało na treningu. I zaczynamy. Od klasyków, no to jak od klasyków, to od klasyków. Shotgun VPX, wszystkim doskonale znany. Sięgnięty wcześniej przeze mnie Nano X9 Hardcore od MuscleTech. Nitrox Therapy, producent Biotech. Bardzo popularny NO Explode od BSN-a. No i znowu się powtórzę, klasyk wśród klasyków. Shock Therapy od Universala. Były produkty przedtreningowe, teraz pora na coś po treningu, staki kreatynowe. Produkt od Muscle Asylum Project Altered State. Produkt przygotowany przez Muscle Farm Assault. I tutaj dwa bardziej już znane może, MuscleTech z produktem Celltech. Oraz klasyk wśród klasyków, produkt od Gaspari Nutrition, nie do zdarcia, Saison. Po stakach kreatynowych przyszedł czas na spalacze tłuszczu. W tym roku mamy wczesną Wielkanoc, więc i wycinka wielkanocna marcowa zacznie się już w lutym, bo ostrość jest oczywiście najważniejsza. Firma Best Body Nutrition ze swoim produktem Fat Burn Thermogen. Od Muscle Farm Shred Matrix. Produkt przygotowany przez firmę Hyper Strength Hyper Shred 6. I tu opakowanie mówi samo za siebie, Grenade Thermodetonator. Produkt, który rozerwie was od środka i wasze struktury tłuszczowe, jeżeli takowe jeszcze posiadacie. Man ze swoim produktem Scorch. Adrenaline Hardcore, firma Six Star. I produkty już bardziej może uznane. Ripped Free Diuretic, znakomity spalacz tłuszczu i klasyk nad klasykami Hydroxycut Hardcore X. To nie jest już ten sam Hydroxycut, który kiedyś można było nabyć, ale w tym składzie i tak jest chyba najmocniejszy z nich wszystkich. Skoro mowa o rzeczach ważnych, a o takich, tylko takich dzisiaj mówimy, będę mówił o białkach, które są oczywiście podstawowym źródłem i budulcem mięśni. Whey Shake z firmy Revolutions to pierwszy z produktów przygotowany w specjalnej promocji lutowej przez sklep KFD. PVL z produktem Whey Gourmet.
VPX ze swoim Syngexem oraz Nutrex z produktem Muscle Infusion Black. I tu dwie większe puchy. Nutrabolix z Muscle Fusion, bez tej literki IN. I produkt od Roniego Colemana Pro Antium. A teraz pora na mieszankę różnych produktów. No i będą to m.in. Aminomatrix z firmy Biotech, tutaj w ciekawej formule 3P. Nie wiem, co to znaczy, ale myślę, że na pewno coś dobrego. PVL z produktem Mutant Test, booster testosteronu. Napój hipotoniczny Unisport w zestawie z bidonem, shakerem. Coś dla prawdziwych fighterów, Ready to Fight, produkt przygotowany przez Nutrabolix. I MuscleTech z produktem Halo Anabolic. Doskonały produkt potreningowy. Polecamy. A dla tych, którzy chcą się w końcu dobrze wyspać, Rest Recovery PM z Universala. Doskonale regeneruje, wzięty na noc, zapewni Wam doskonały wypoczynek. Kiedy byłem małym chłopcem i się bojałem, to w kartonie siedziałem. Ale żeby wyjść i się wszystkim pokazać gdzieś na zewnątrz, sięgnąłem po pewne produkty bardzo uznanej firmy. No, zaangażowani w ich produkcję są bardzo poważni ludzie. Mamy tutaj jakichś doktorów. Myślę, że całe badania nad tymi produktami trwały lata. Receptury są na pewno znakomicie przygotowane, chociażby Krakola, trikreatine malate, kreatynę monohydrate, buferetate, <laughs> buforowana kreatyna od Megabola. Oczywiście o smaku Coca-Cola. <laughs> Trzymaj się. Testosterol. Autorem produktu jest no też taki jakiś bardzo uznany doktor. Środek wspomaga rozrost tkanki mięśniowej i tutaj sterolu metabolicum po prostu łacina rządzi. OMA. No wielu mogłoby pomyśleć, że OMA to może być coś jakiegoś zakazanego, a tymczasem jest to optymizer modyfikacji aminokwasów. No i wszystko jasne. Ale coś, co Was naprawdę rozerwie na strzępy, to nitrogliceryna. Nitrogliceryna rozrywa na strzępy. I to chyba tyle z promocji przygotowanych przez nas na miesiąc luty. Oczywiście przypominam o produktach marki KFD, także UNS, które znajdują się w wiecznej promocji na naszym sklepie. Wysoka jakość tych produktów i oczywiście ich znakomita cena to niewątpliwy atut. Na następne spotkanie zapraszam już wkrótce. Tymczasem żegnam się z Wami serdecznie. Na razie.